W Kępnicy pod Nysą rusza projekt Wielki Mały Nysanin. Bezrobotni ojcowie wybudują przedszkole dla swoich dzieci, a ich mamy zdobędą zawód. To pierwszy taki projekt realizowany przez gminę Nysa. Szczegóły tej sprawy już za chwilę w naszym serwisie. 15 maja, Michał Baraniewicz, witam Państwa w dzisiejszym wydaniu Wiadomości Regionalnej Telewizji Opolskie. Mieszkaniec Kałkowa odnowił zabytek na własną rękę.
Był burmistrz, że ktoś zdewastował pomnik.
Paczków doczeka się remontu basenu i boiska.
Cały koszt inwestycji to jest około 2 350 000.
Problemy komunikacyjne na moście Bema w Nysie spowodowane są zapadnięciem się fragmentu nawierzchni mostu. Prace remontowe planowo potrwają do 17 maja. Drogowcy apelują o wyrozumiałość.
Prace remontowe na moście trwają już od soboty. Drogowcy naprawiają około 10-metrowy fragment nawierzchni pasa prowadzącego w kierunku miasta, który jest obecnie wyłączony z ruchu. Wystąpiła konieczność remontu płyty pomostowej do połowy szerokości jezdni. Rozebrano nie tylko nawierzchnię, ale również betonową konstrukcję, którą skuto aż do zbrojenia. Po przeprowadzeniu wszelkich koniecznych prac remontowych na tym fragmencie mostu zostanie położona nowa nawierzchnia. Prace na moście Bema mają potrwać jeszcze do 17 maja. Do tego czasu kierowcy będą musieli przemęczyć się z problemami komunikacyjnymi na tym odcinku trasy.
Powiatowy Urząd Pracy przeszkoli, Urząd Miasta w Nysie zakupi materiały, a bezrobotni wybudują. W Kępnicy ruszył projekt Mały Wielki Nysanin, w ramach którego metodą szkoleń bezrobotnych zostanie wybudowane nowe przedszkole. To projekt, który stawia na najmłodszych i w najmłodszych inwestuje, a jednocześnie jest odpowiedzią na brak miejsc w przedszkolach i bezrobocie. Obecnie kępnickie przedszkole mieści się w budynku po likwidowanej szkole, w sąsiedztwie mieszkań socjalnych. Choć wnętrze jest przestronne, a łazienki wyremontowane, rodzice od dawna chcieli, żeby ich dzieci uczyły się w innym otoczeniu. Najlepszym miejscem wydawały się okolice świetlicy wiejskiej przy terenie rekreacyjnym.
No przecież tutaj jest dosyć dużo przestrzeni, łebki bez problemu będą ganiać, bawić się.
Na pewno będzie lepsze, bo jest ogólnodostępne. No nie jest na środku wioski, ale jest bardziej ulokowane.
I rzeczywiście tu jest o wiele większy teren, jest ładniej zagospodarowane, jest plac zabaw, a w obecnym miejscu tego nie ma.
Budynek świetlicy wiejskiej najpierw przejdzie generalny remont od dachu aż po kanalizację, a następnie zostanie rozbudowany. Urząd Miasta w Nysie sfinansuje zakup materiałów budowlanych. Koszty pierwszego etapu wyniosą nieco ponad 220 tysięcy.
Pierwszy etap, który będą prowadzić osoby bezrobotne, to są sprawy budowlane. Tu chodzi o stan zamknięty, surowy, część instalacji elektrycznych.
Roboty już trwają, ich zakończenie planowane jest na wrzesień. Potem bezrobotnych zastąpi profesjonalna firma.
Do 16 września roboty powinny być zakończone. W drugim etapie, który byśmy chcieli zakończyć do końca 2013 roku, już firma fachowa, specjalistyczna będzie prowadzić ostateczne prace wykończeniowe.
Jeśli wszystko potoczy się zgodnie z planem, prawdopodobnie już semestr letni roku szkolnego 2013-2014 dzieci spędzą w nowym budynku.
Chcielibyśmy do końca roku zakończyć te prace i właściwie w przyszłym roku, w 2014, nie będzie już żadnych przeszkód, aby przedszkole funkcjonowało w budynku świetlicy wiejskiej w Kępnicy.
Budowa wykonana zostanie przez osoby bezrobotne zarejestrowane w Powiatowym Urzędzie Pracy w Nysie, które jednak najpierw wezmą udział w kompleksowych szkoleniach.
Będą to szkolenia zawodowe ogólnobudowlane, począwszy od zbrojarza, betoniarza, poprzez murarza, tynkarza, poprzez nabywanie umiejętności w zakresie eksploatacji urządzeń elektrycznych do 1 kV, poprzez pracownika wykończania wnętrz.
Szkolenia realizowane będą przez Centrum Kształcenia Praktycznego w Nysie. W sumie w projekcie biorą udział 84 osoby, 72 mężczyzn i 12 kobiet.
Jeśli idzie o panie, to mamy przewidziany kurs kwalifikacyjny opieki nad dziećmi do lat 3 i tutaj panie po ukończeniu takiego szkolenia będą odbywały 6-miesięczne staże właśnie w żłobkach, przedszkolach.
Kilka z pań z pewnością właśnie z Kępnicy odbędzie staże. Po ich zakończeniu PUP będzie starał się znaleźć im zatrudnienie. Budynek stawiany metodą szkoleń bezrobotnych jest już w Paczkowie. W Maciejowicach właśnie powstają mieszkania komunalne. To pierwsza z 5 planowanych edycji projektu, który w 2010 roku został doceniony Europejską Nagrodą Przedsiębiorczości. W Kałkowie jeden z mieszkańców odnowił niszczejącą zabytkową rzeźbę świętego Nepomucena. Pan Lesław nie wiedział, że zabytków na własną rękę nie wolno malować.
Pan Lesław otwarcie przyznaje się do błędu. Zapytaliśmy go, czy wiedział, że kapliczka jest zabytkiem.
Nie wiedziałem. Nie, to jeszcze jak był ksiądz przedtem, Byszewski się nazywał.
Był po kolędzie chodził. No i mówił, żeby trochę odrestaurować, bo ona była z mchem zarośnięta, zakrzaszona. No i zgodziłem się.
Nie tylko pana Lesława raziła w oczy podupadająca z biegiem czasu kapliczka. Już wcześniej były podejmowane próby odrestaurowania Nepomucena na własną rękę, bo kapliczka stała latami i niszczała.
Tam malował jeszcze te co są brązowe, te napisy. To malował, ale on już nie żyje, ten facet. To taki też, taki jakiś malarz był, taki pokojowy. Także to jest wymalowane tylko wapnem palonym, no, tym.
Czyli na biało tylko?
Na biało.
Pan Lesław zmartwił się, gdy sprawą zajęły się lokalne media, które oskarżyły go o dewastację.
Był burmistrz, że ktoś zdewastował pomnik. No tak pisało w gazecie, bo to w radiu było, zdaje się, w Opolu, w gazecie, w Nowinach Nyskich.
Na szczęście konserwator uznał, że pomalowanie wapnem dewastacją nie jest i odstąpił od nałożenia kary.
Przyjechał konserwator i mówi, że nie ma żadnych szkód, że no jest odnowiony, ale no nieprofesjonalnie, bo wiadomo, że
Sołtys Kałkowa, bardziej niż czynem pana Lesława, zaskoczony jest tym, że w Nowej Trybunie Opolskiej ukazały się jego wypowiedzi na ten temat, wypowiedzi, których nikomu nigdy nie udzielał.
To zaskoczony tą sytuacją, bo córka przyjechała z pracy i mówi, tato, ty, mówi, wypowiadałeś się dla Nowej Trybuny Opolskiej, że tam o figurze tej Nepomucena, nie? Ja mówię, jakiej? No, ja nic nie wiem. No tam pisze na NTO, pisze, że się wypowiadał, że tam jakaś pani pomalowała. Ja mówię, ja nic nie wiem, pierwsze słyszę od ciebie, mówię. I nikt się ze mną nie kontaktował, ani nie pytał, ani nic.
Tym razem afera zamieniła się w dobry żart. Należy jednak pamiętać, że zabytki są chronione prawem, a za ich samowolne naruszenie konserwator zabytków może nałożyć mandat.
Paczków otrzymał dofinansowanie z pieniędzy unijnych na remont basenu i boiska. Prace remontowe ruszą już w przyszłym roku.
Paczkowianie długo czekali na remont, zwłaszcza basenu. Niektórzy z